Odpowiadając na Państwa pytania, nie, nie pracuję z samochodu. Mam też kancelarię, co widać na innych firmach. Często jestem w trasie i nagrywam dla Was takie szybkie filmiki, bo wiem, że ich po prostu potrzebujecie, tak? Dzwoni do mnie wielu załamanych ludzi w swoich problemach. Głównie to myślę, że windykacja Wam tutaj zawraca głowę, męczy, dręczy i tak dalej. Mm, bardzo dużo ludzi, już chyba odniosłem się do tego w poprzednim filmie, mm, nie wiedziała, że można przywrócić termin na złożenie sprzeciwu. Albo złożyła go bez pomocy kancelarii i wniosek został odrzucony. Pamiętajcie, przywrócenie terminu na złożenie sprzeciwu, czy w sądzie zwykłym, czy elektronicznym postępowaniu upominawczym, co jest najczęstsze w tym wypadku, bo to przeważnie od nich, jak nie odbierzemy nakazu zapłaty, on się uprawomacnia i jest to jest, na podstawie twierdzeń bez dowodów. Pamiętajcie, że tego typu działanie nie jest rzeczą prostą. To nie jest coś, co może zrobić każdy bez doświadczenia. Bo jeżeli uwalą wam ten wniosek, to jesteście w czterech literach. Kolejny wniosek tego typu pusty nie da nic. Także w takich sprawach, jeżeli o tym mówię, to mówię wam po to, żebyście wiedzieli, jaka jest możliwość dla was i żebyście wiedzieli, że trzeba złożyć sprzeciw wraz z wnioskiem. Ale nie przygotuję was to do tego, żebyście zrobili to samodzielnie. To tak jak z samochodem. Żarówkę wymienicie sami, ale rozrządu już nie. Przynajmniej jeden do dwóch procent ludzi e, najwyżej może to zrobić, a dziewięćdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent nie. No ja rozrządu w aucie nie wymienię. E, także tak to wygląda. Pamiętajcie o tym. To od was zależy, czy zrobicie ten pierwszy rok i zaczniecie wychodzić z długów, e, czy ten windykator z tej czy innej firmy dalej będzie, będzie was dręczył. Ale ważne jest to, żebyście znali swoje prawa i wiedzieli, co taka osoba może. To tak jak przy składaniu wniosku o przywrócenie terminu na sprzeciw. Ważne jest, żebyście wiedzieli, że jest taka możliwość, ale musicie też wiedzieć, co jest do tego potrzebne i gdzie się udać po pomoc. Yy, bo bardzo dużo osób prosi mnie, abym pomógł w momencie, kiedy już złożyli wniosek i przyszła odmowa. I zostaje te siedem magicznych dni na złożenie zażalenia na postępowanie, na postanowienie referendarza sądowego. Bardzo ciężko, prawie jest to niemożliwe, żebym ja naprawił w tym momencie, na tym etapie błędy, które wy poczyniliście e, no, przy składaniu tego wniosku. Więc zanim to zrobicie, od razu zgłoście się do kancelarii. Wasze szanse są wtedy diametralnie wyższe. Kancelaria.